Gotowi? Walka! Poniechaj, przerwa techniczna, o. Rycerz rycerzowi poprawia element pancerza. Uwaga, walka!
Maciej, Maciej!
Zostało piętnaście sekund. To już widać, walki nie są tak żywiołowe, rycerze chyba się zmęczyli, ale jeszcze trochę energii w nich siedzi. Poniechaj. Prosimy sędziów o werdykt.
A,
Dwa.
tu, e,
Z wynikiem trzy do zera głosami sędziów wygrał rycerz Nabi. Chwała mu!